I witam wszystkich w kolejnym odcinku, zagramy w Sacred 2, stoper włączony. No i cóż, myślałem, że mnie troszeczkę gdzieś tutaj zrespi, ale jednak mnie nie zrespiło. To spróbujemy zrobić tą misję Szalony Rzeźnik. Ostatnio pamiętamy, że nie udało nam się tej misji wykonać, ponieważ dziwnie nam się zbagowała ta gra. Po prostu trup orka został wchłonięty przez ziemię, jak to zazwyczaj bywa.
You alone. Even the mice in the garden are starving. Sometimes I is that God's will?
Zasięg światła mi potrzebny, wartość ataku, ulepszona percepcja pancerz, o, fajny ten, modyfikacja alchemia, szansa na unik.
He drives me insane, craziness. Family can be torture, can't it?
Na razie tak
Thank you very much.
to na razie wygląda. Modyfikacja pancerza. Ciekawe, czy możemy po prostu coś wyciągać, coś usuwać, żeby wstawić coś nowego z tych pancerzy. Jestem bardzo ciekaw, że na przykład bym sobie wziął tą zbroję, bym chciał sobie to usunąć. Aha.
That looks interesting.
<gasps> Usunął mi to gościu. O Boże, co tutaj było wcześniej? Już nie pamiętam. A, to były obrażenia, to była fajna rzecz. Wartość ataku, wartość obrony to było chyba. A gdzieś tu miałem taki fajny, o, ulepszony pancerz. Hehe. O, pancerz na mróz. Mam jakąś odporność na mróz? Targowanie się to ja nie chcę. Boska ochrona. O, pancerz na trucizny. Święty relikt. Zobaczcie, wszystko mam czerwone, czyli to, co mi się praktycznie nie przyda. A tu coś mam... Co to jest? Na elektryczny jakieś. Ha. Weźmy... A, nie możemy nawet. Co my tutaj możemy jeszcze na kowalskie złote, tak? Na ostrzenie, obrażenia. Pancerz, czy może szansa na trafienie krytyczne, czas regeneracji? A, niech będzie to kuźnia. Kuźnia bogów. Niech będzie to, co ma być. No nic, trochę... Czyli można sobie wyciągać, tylko że później hajsu mało. Ale to już jest inna kwestia. Gdzie ja mam tutaj soczek? Muszę sobie tak telefon odłożyć gdzieś na bok. Co by mi tutaj nikt nie zalał tego telefonu.
Dobra, tutaj są dziki szablozębne, tutaj z takimi wariatami to ja nie chcę za bardzo walczyć. Ale na pewno chcę tego questa wykonać.
Foes are moaning, running, groaning.
Więc to będzie priorytet. Mam nadzieję, że tutaj już uda mi się zrobić to, co ja chcę zrobić.
Yeah, you hit me, but don't get proud of it.
I będziemy mogli... Ojciu, ojciu. Będziemy mogli brnąć dalej w tą grę.
That should be the place.
Jest, widzicie, jednak się dało. Proszę, oszczędź mnie.
Nothing can stop me.
No i tak to wygląda. O. Pasek na +5, ale nic ciekawego, więc to nie dla mnie, więc tutaj się cofniemy, słuchajcie. Cofniemy się. Tu wiem, że są misje jakieś. Nie wiem, czy uda mi się tu jakoś tak na wskroś uciec. Niby się da. Ale jak dokładnie, jak daleko, no to jest inna kwestia. Zobaczymy, co to jest w ogóle za quest. O, tutaj niby się gdzieś da przejść, bo tutaj chodzą ci nasi ulubieńcy. Aha, tylko tak chodzą, że jednak tak do końca się nie da przejść, trzeba gdzieś naokoło. Bo tutaj jest wzgórze. A my latać niestety nie potrafimy. No zobaczymy, ile mam tego. Mam tutaj wiedzę magii żywiołów. Tą alchemię bym wywalił, jednak ta alchemia to wcale mi się do niczego, jak widzicie, nie przydaje. No to są jakieś żywiołaki ten. Ziemi niech będzie. Boże, wyjdzie tak, że naprawdę przejdę że cały ten las naokoło i nic w sumie nie zdobędę. Też tak może być. Karamba. Brak słów, brak słów. Szkoda gadać, szkoda gadać. Ciekawe, czy ja tutaj coś jakoś wejdę? Czy to tylko kolejna ślepa uliczka? No i koniec gry. Nie, jednak gdzieś tutaj można... Jednak to gdzieś prowadzi na górę. Niech będzie, zobaczymy. Zobaczymy, jak daleko nas to poprowadzi.
Damn, looks like you're a serious opponent.
O, tutaj są questy, bo to jakaś wioska fajna. O, można tutaj wjechać, super. To już mi się podoba. Troszeczkę takie poplątane to wszystko, no ale... Świątynia bogów, to jest jakaś świątynia w ogóle, też niesamowite. O, no nie wiedziałem. Witajcie w świątyni ludziska. Wyznawca, wyznawca, rektor świątynny Juliusz. Dowiedz się, jaki los spotkał nowicjuszy. Witaj, mam ogromną prośbę. Świątynia znalazła się pod oblężeniem, a ja prosiłem dwóch uczniów, by wydostali się i sprowadzili posiłki. To było dobry tydzień temu. Nie powinien był ich wysłać. Poszukaj ich, może jeszcze żyją. Myślę, że może być ciężko. Jeżeli chcę, żeby oni jeszcze żyli, to prawdopodobnie oni już nie żyją. <laughs> Tutaj ten świat Ankary jest bardzo, ale to bardzo bezlitosny. Ten, kto nie ma huba buby, ten przegrywa. O, zobaczcie, nawet głupie kamienie potrafią pokrzyżować nasze plany. Dobra, gdzie oni są? Oni gdzieś tutaj są.
I think this is the right place.
I widzę, że oni po prostu są, no... Pyk, martwi. Trzeba się cofnąć teraz. Gincie sobie, gincie.
My backpack isn't endless.
Wiem, że jest isn't endless. Co to jest w ogóle za toga? No to za dryad jest toga, to not for me.
Bloody human trash.
No, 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 tutaj kolejny.
To hell with you.
Nawet ich tam biorę na hita. Więc w sumie nie jest tak źle. No ale jak widać, nie przetrwali próby nowicjusze. O, otwórz menu. Tutaj jest takie menu z gry. Dobra, niech będzie. Dobra.
I think this is the place I'm looking for.
Witajcie z powrotem. Obaj nie żyją. Co ja zrobiłem? Oby bogowie mi przebaczyli.
Can stop.
Przynieś mi esencje żywiołowe. Nie ma na co czekać na posiłki. Musimy obronić się sami. Musimy rzucić czary ochronne, ale do tego potrzebne nam esencje żywiołaków, które oblegają świątynię. Zbierz 4 esencje każdego żywioła, a będziemy mogli rzucić dość stabilną... Ojej, gościu.
That looks interesting.
Co ty masz tutaj? <gasps> Przysięga Torika. To nie jest wcale taki ten. Gdzie jest ten mój potworek? Potworek i spółka. On jest tutaj. Ja go muszę, wiecie co zrobić. Hełm mocy umysłowy Degena. Gdzie on jest?
O Jezu, jeszcze klikłem nie to, co chciałem. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. <laughs> Zobaczcie, to już mam tyle tych rzeczy. Hełm umysłowy Dagena. 20 magia żywiołów. To mam to, miecze, nie miecze, to wszystko mi nie jest potrzebne. Ach, mam tyle rzeczy niepotrzebnych. Ja pierdzielę. No nic, jakoś to przetrwamy. O, włócznia gnijąca włócznia, co mi to da?
That should be the place.
Talizman, alchemia. To jest na stałe? Dziwne. Użyłem tego talizmanu. Ciekawe, czy to jest na stałe, czy to jednak nie jest na stałe, bo to jakaś szansa na unik i dzięki alchemii mogłem to wykorzystać. No dobrze, niech będzie.
That should be the place.
Ile tych rzeczy? Esencja taka i taka.
Wimps. Nothing but wimps.
O Boże, Boże. Ferrytowa pałka. Ferrytowej pałki to ja nie chcę. Ja na pewno chcę żywiołaków. Pragnę krwi żywiołaków. To wszystkich dookoła. Te SG tutaj.
You should have fought better.
Co to jest? To nie dla mnie. To też jakieś modyfikatory. To coś to da. Wydaje mi się, że to nic nie daje tak naprawdę. Dobra, widzę, że tutaj żywiołaków nie ma. Jak nie było, tak nie ma. Więc musimy tak wyjechać i tak musimy wyjechać. Wzmocnienie się skończyło i tyle, no. Tyle z szansy na unik.
That should be the place.
A tutaj jest, widzę, jeden żywiołaczek.
Well, how do you like that?
Tam będzie zaraz kolejny.
I think this is the place I'm looking for.
Oho.
You were no match for me either.
No dobrze. Te żywiołaczki udało mi się zabić.
One more on my list.
Jeszcze jeden został tak naprawdę.
Dobra, mamy wrócić teraz? Mamy wrócić. Dobrze, niech tak będzie. A zatem niech tak będzie. Niszczycielka pałka, niszczycielskie to. Nic to mi nie jest potrzebne. Mściwa obrączka. Ta mściwa obrączka tak samo jest do bani. Do żopu. No nic, zobaczymy, co ten cały nasz siewca prawdy powie. Powie, ziomeczki, robimy obronę z esencji żywiołaków, słuchajcie. No i w żopu 50, bez gumy 60. I bronimy się przed bandytami myśliwymi kultu. No ciekawe, czy kult będzie na ziemiach orków.
I think this is the place I'm looking for.
Też może być ciekawie. Każdy kapłan w tej świątyni jest twoim dłużnikiem. Zginęlibyśmy bez twojej pomocy. Przykro mi, że nie możemy nagrodzić cię czymś więcej niż tylko wdzięcznością i modlitwą.
Nothing can stop me.
No coś mi dałeś. Mitenki, minetki dałeś mi jakieś. Wartość ataków. A, to też takie słabe, takie słabe. No ale dobrze, quest nie za długi. To co ja lubię. Tutaj widzę, że możemy się cofnąć. To się cofnie. Znaczy nie cofniemy, tylko że możemy sobie tam aktywować coś. I zaraz sobie aktywujemy. Przejdziemy się do tej całej wioski, zobaczymy, co oni tam mają nam do zaoferowania. Czas regeneracji smocza magia, minus 33. Więc jakoś takoś tutaj wszystko się łączy. O, jeszcze nie tutaj wjechałem. Pomóżcie. Giń.
One more on my list.
Giń sobie.
You'll be a feast for the maggots.
Ty też sobie giń. Ojej. Ile rzeczy, tutaj talizman, wszystko. No pojedźmy sobie w ogóle tą drogą od samego początku do samego końca, bo to przecież giń.
Where do you expect me to put that?
Wszyscy fajnie tutaj giniecie, ale na darmo, na darmo, słuchajcie, na darmo. Dobra, tutaj jest lasek. Z lasku to ja nie chcę korzystać. Ja bym bardziej chciał z drogi, z traktu. Z traktu nieagresji do mojej osoby. Tutaj widzę rzeczkę jakaś. Niech będzie. Czy kościki się jakieś pojawiają? Nie pojawiają się żadne kościki, więc najważniejsze. My sobie wszystkich nieudaczników, co będą nam tutaj przeszkadzać, a będziemy atakować grzecznie. Niech po prostu wiedzą, z kim nie zadzierać. No i tyle.
Tutaj atakują nas cały czas. Nie boją się tego, że zaraz zginą. Ale to niestety już jest ich problem. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy jakieś wioseczki, które się tak naprawdę tworzą. Tutaj widzę jakieś coś. Jestem tylko jeźdźcem na ognistym koniu, nic wam nie zrobię. Tutaj jeszcze jest coś. Napój leczący, sygnet. Szansa na podpalenie. Nie, na razie tego nie chcę. Muszę serio albo coś poulepszać, albo po prostu posprzedawać. No bo tragedia jest tragedia. Tutaj jest gościu od konnicy.
Greetings to you.
Greetings, tak samo greetings to you. A, tylko zbieram
I can't carry any more. Enough is enough.
barbarzyński pasek. Nie chcę.
My backpack's full to bursting.
O, ja bym chciał tutaj się przejechać, zebrać questa, porozmawiać z tobą, z farmerem. Coś tu jeszcze ciekawego znajdziemy. Na przykład tu. Widzę, że nie. Ale jest jeszcze tutaj coś. Widzę, że tak. Pusto.
I am not your beast of burden.
Halabardy ja nie chcę. Więcej też już nic nie chcę. Siema farmer. Znajdź służkę Mary, sprowadź ją z powrotem. Biedna Mary nie ma już od 2 dni. Musiałem dopaść ten okropny, mroczny kult. Kilka dni temu to samo spotkało służącą z sąsiedniej farmy. Teraz wszyscy boją się własne życia. Krążą pogłoski, że kult zabija ludzi dla swoich przerażających rytuałów, wysysając z nich życie. Jeśli choć połowa z tych opowieści jest prawdziwa, to niech bogowie mają nas w opiece. Proszę, spróbuj ocalić Mary, jeśli nie jest jeszcze za późno. Dobrze, no. Spróbuję ocalić. Mroczny kult. Mroczny kult jest do bani tak naprawdę. Więc nie ma co się nawet bać. Zaraz zobaczymy. O, całe szczęście, nawet służka Mary nie...
It must be here somewhere.
Służka Mary nawet nie jest daleko nigdzie.
I think we can call this a victory for me.
Karwasze. Zgody, niezgody.
Out of my way!
A Mary chyba... Jest Maria.
I
Haha.
<clears throat>
Win.
To jest płonący żar, to jest płonący żar, to wywalamy, to wywalamy, to wywalamy. Lancy ja nie chcę. Tu ktoś nie żyje. Jestem wolna, dziękuję ci.
And another victory. Nothing can stop me.
Naprawdę, ja też mapy koncentracji. Złoto, napój koncentracji. Ten kult nie może dłużej istnieć. Dobra, chodź tu, Mary. A little Mary. Oddam cię twojemu panu i zapomnimy o sprawie, co nie? Ja tutaj jeszcze muszę zrobić jednego questa. Dość takiego ciekawego.
I think this is the place I'm looking for.
Proszę. Ach, Mary jest wolna, dziękuję ci bardzo. Przyjmij to złoto, to niewiele, gdyż jestem ubogimi ludźmi, jednak należy ci się to.
I love to brag.
O Jezus, wiesz, niewiele z pozostałych tu osób ma ochotę działać.
Well done.
Większość z nich żyje w nieustannej trwodze przed kultem. Niektórzy nawet do niego wstąpili w nadziei, że zostaną oszczędzeni. Mój sąsiad farmy Tobi jest jednym z nich. Tobi nie jest złym gościem, ale może dasz radę wyrwać go ze szczęk kultu. A Tobi jednak wierny, chyba niewierny. No nic, spróbujemy. Pogadamy z tym Tobi. Albo pogadamy delikatnie. Albo z wykorzystaniem siły. A to już zależy od... wiecie od czego? Od Tobiego.
I think this is the right place.
Ale widzę, że Tobi chyba...
Well, you took on the wrong guy. How does it feel? Does it still hurt?
No. Złoto. Talizman. Ktoś tu jeszcze zmarł? Widzę, że nie. Tu jest, widzę. Tobi. Odejdź, opuść to miejsce. Mrocznego kultu nie można powstrzymać. Nikt nie może. Jest zbyt potężny, zbyt wielu ma wyznawców. Wkrótce już się tu zjawią, a wtedy poznasz smak cierpienia. Mówiąc po raz ostatni, odejdź.
I love to brag. Well done.
Masz siłę, może nawet na tyle wielką, by przeciwstawić się kultowi. Tego jednak wciąż nie jestem pewien. Zabij 20 kultystów i ich piekielne potomstwa, wówczas pójdę z tobą. Ojeju. Tobi, ty to jesteś naprawdę taki głupi. Taki głupi Tobi, co nie? Coś tutaj jeszcze jest? O, mam ten. Możliwość już ulepszenia sobie moich tych rzeczy. Dobra. Zabijmy tych kultystów tak naprawdę. Zabijajmy tam ich. Ma dużo ich zabić? 20 kultystów, to po prostu lecimy z czarem.
Dobra, tutaj zabity, ten tak samo. Tu sobie odblokujmy. Pokażmy, jak to wszystko wygląda.
Nothing can stop me.
O, zobaczcie tutaj.
I'm not done yet. How does it feel?
Tu jak są zabijani.
Does it still hurt?
O, zobaczcie, tu kolejni. Pyk, pyk.
I think we can call this a victory for me. One more on my list.
Haha, chociaż tyle jest taki plus tego wszystkiego.
I hope you drop something valuable.
A lodowy kryształ. Same plusy w tych minusach.
I shall call you by the name of Thing.
Też był jakiś gościu ukryty w tym wszystkim?
Hope that's okay with you.
No niech będzie.
You'll be a feast for the maggots.
Aha, to są poplecznicy po prostu, tak? Rozumiem. Aha, oni jak chodzą, to super, super uniki mają, więc niech będzie.
My backpack's full to bursting.
Chodź tu, Tobi. Z Tobim to jednak trzeba porozmawiać tak twardo, żeby wiedział, że trzeba skumać czaczę. Czyli znów quest wielowątkowy. Coś tak czuję.
It must be here somewhere.
Gdzie jest ten Toby Poby? Muszę przyznać, że nie spodziewałem się ponownie zobaczyć cię w zdrowiu. Może z twoją pomocą naprawdę mielibyśmy szansę przeciwko temu kultowi. Wiem kilka rzeczy, które mogą ci się przydać. Oto co mi wiadomo. Siedziba kultu mieści się w starej świątyni, tam koordynowane są wszystkie jego działania. Niestety świątynię chroni magiczna osłona, przez którą nieprzestrzeżenie przejść mogą tylko kultyści. Wiemy, jak ją wyłączyć. Niedaleko od świątyni znajduje się ukryta jaskinia, to stamtąd osłona czerpie magiczną energię. Wyłącz osłonę, aby dostać się do świątyni. Wierzę w ciebie. Magiczna tarcza. No dobrze. Ile nagrywamy? 23 minuty. Może tu na razie zakończymy ten odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia. Trzymajcie się w kolejnych odcinkach. Cześć, cześć, cześć.